Dzień dobry, nazywam się Zofia Metzner, mam 16 lat i jestem uczennicą pierwszego LO w Kościanie. Jestem finalistką programu stypendialnego Enea Akademia Talentów. Dzisiaj chcę opowiedzieć Państwu o mojej niezwykłej pasji, czyli tańcu mażoretkowym. Od 9 lat należę do zespołu mażoretkowego Wyrwa w Krzywiniu, gdzie trenerkami są pani Małgorzata Kujawa i pani Karolina Prałat. Dzięki wielkiej pasji i zaangażowaniu zdobyłam wiele sukcesów. Razem z zespołem biorę udział w Mistrzostwach Polski, Europy i Świata. W czerwcu 2024 roku odbyły się Mistrzostwa Świata w Chorwacji, gdzie zdobyłam tytuł Mistrza Świata w kategorii Bannier Stage i dwukrotnego pierwszego wicemistrza świata w kategorii Flag Senior Stage i Flag Senior Mini. Indywidualnie zdobyłam nagrodę specjalną. Każdy potrzebuje odpowiedniego wsparcia, aby się rozwijać. Liczę na to, że dzięki Enea Akademia Talentów będę dalej to robić pod okiem niesamowitych osób. Chcę dalej zdobywać doświadczenie oraz brać udział w większej ilości zawodach na arenie międzynarodowej. Do tego przydałyby mi się nowe stroje, sprzęt do ćwiczeń domowych oraz choreografia, które chciałabym wykonywać z buławą. Dodatkowo pragnę kształtować swój język angielski w celu lepszego komunikowania się z zawodniczkami na konkursach sportowych oraz na obozach mażoretkowych, na których również chciałabym uczestniczyć. Dziękuję za uwagę.